W dniu dzisiejszym doszło do przykrego wypadku drogowego na trasie krajowej pomiędzy miejscowościami Kowale a Sołtysy. Z niewyjaśnionych przyczyn kierowca kierujący samochodem osobowym zjechał bezpośrednio pod nadjeżdżającego tira. W wypadku drogowym wzięły udział cztery pojazdy: tir, samochód dostawczy i dwa osobowe. Wypadek skończył się tragicznie. Kierowca pojazdu osobowego, który wjechał pod tira, zginął na miejscu. Dwie osoby z tego samochodu w ciężkim stanie zostały przetransportowane. Jedna do szpitala w Wieluniu, druga zostało wezwane lotnicze pogotowie ratunkowe i zabrało dziecko poszkodowane na pokład śmigłowca do dalszego transportu do szpitali specjalistycznych. Z pozostałych samochodów nikt nie ucierpiał. Droga jest zablokowana, na miejscu był prokurator, policja w tej chwili prowadzi wszelkie dochodzenia, technicy badają, mierzą i próbują dociec przyczyn wypadku drogowego. Na miejscu zabe- zabezpieczały zdarzenie jednostki Państwowej Straży Pożarnej z Olesna, z Wielunia, jako, ten, jako że ten rejon jest rejonem współdziałania naszych jednostek, oraz jednostki O S P z Kowali i z Praszki. Myślę, że działania potrwają jeszcze z dwie trzy godziny i wtedy dopiero zostanie udrożniona trasa krajowa w kierunku na Wieluń. Dziękuję.